Cześć, Papa's Scooperia H D, odcinek dwieście, no jeszcze nie dwieście, jeszcze sto dziewięćdziesiąty ósmy. Ostatni odcinek będzie już w poniedziałek, bo będą dwa odcinki. Dzisiaj jeden. Ale od przyszłego tygodnia to już zostają nam tylko te serie, które są rzeczywiście tymi stałymi, które no mają najwięcej odcinków. W tym, w tym, w tym tygodniu jeszcze były odcinki z gierek, które miałem tam pięć odcinków na ten miesiąc, a teraz już będą tylko te, co mają no dużo więcej. Bo te, co miały siedem odcinków, to też przeleciały. Przeleciało. W sumie to zostało przełożone na live'a. To, co miało mieć siedem odcinków, więc yy, bardzo dobrze. No bo zostało nam przez to tylko te serie z największą liczbą, nie? Typu jedenaście, piętnaście, sześćdziesiąt pięć, trzydzieści, pięćdziesiąt trzy. Takie liczby odcinkowe mamy. Szukamy kolejne za-, kolejnego zamówienia, które daje kasę. My tutaj jakby segregujemy, czy wybieramy zamówienia, które dają poszczególne, e, poszczególne nagrody. My tutaj zapraszamy klientów, co mają jedną gwiazdkę. Naszym obecnym holidayem jest co? Cherry Blossom Festival. Cherry Blossom Festival. Musiałem sobie przypomnieć. Nie jest to chyba nic y, obciachowego, że nie pamiętam, jakie holidayki... Znaczy akurat w tym momencie jaki holidayek był. Mogłem sobie spojrzeć, więc nie muszę zapraszać jej. Mo-, może przyjść. Yy, daleko jest Christmas, więc zaprosimy Ritę. Christmas jest, jest bardzo daleko. Co nam tu wpadło nowego? Aha, pewnie no tak, bo ostatnio chyba zdobyliśmy nagrody za gierki show i pewnie to są nowości. Srebrne medale są w, w każdej gierce show. No, dwudziesty ósmy tydzień był, nie? Poprzedni. Tak. dwudziesty ósmy tydzień. Teraz mamy dwudziesty dziewiąty tydzień. I tak, no dzisiaj odcinek jeden, poniedziałek to dwa. Dobrze. I coraz częściej będzie się zdarzało, że będzie nie jeden, a dwa odcinki na jeden dzień. Nasza Scooperia ma, miała mieć w tym miesiącu trzydzieści odcinków, także będzie większy nacisk na tę serię.
Okej. Ogóreczki. A, szkoda, że mrugnęło. Spróbujemy jeszcze raz. Jest replay. Mięta. Do końca tego miesiąca, tyle odcinków, ile nam, nam zostało, to akurat wystarczy, żeby wszyscy mieli dwie gwiazdki. Srebrne, dwie srebrne gwiazdki. Jak ostatnio patrzyłem na naszą rozpiskę, to tych gwiazdek tu za dużo nie ma do zdobycia. Mogę wam nawet teraz przy, przeczytać, ile, ile ta liczba wynosi. O. Już, już, już. O. <clears throat> Chciałem w międzyczasie sprawdzić, ale widać tutaj mi się ciastko w tym, w tym czasie przegrzało. Także sprawdzę to w inny sposób. Mandy, złoto ostatnio ci wbiliśmy, pamiętasz? Hm. Czekoladki, ogóreczki i tofi. Ładnie, ładnie. A i granaty są w tym. Tutaj chciałem. Nie nałożę. Nie wrzucę tego na talerzyk. Gwiazdek do zdobycia jest jeszcze pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści osiem. Więc dużo mniej niż w paleterii. Tutaj, a to połączymy razem.
Przez całą serię to tylko raz. Przez całą serię ze Scooperii H D, nie? Zrobiłem tylko jeden błąd. I jeden błąd, co mnie kosztował gwiazdkę. I tak to mamy wszystko dobrze. Jedna jedyna gwiazdka jest niezdobyta. Czyli w sumie tylko jedną gwiazdkę jesteśmy w plecy. A tak to wszystko idzie bezbłędnie. Jak widzimy, zga- zgadza się. Grimmy przyszła. Grimmy przyszła, nie musiałem jej zapraszać. Czyli przyjdzie jeszcze Rita i przyjdzie ktoś po specjalne. Może to nie będzie ktoś, kto ma złoto. Tych klientów ze złotkiem jest około trzydziestu, nie? Zobaczcie, jak mi to wyszło z tym, że nacisnąłem w tym roku na tą Scooperię H D. Gdzie jesteśmy? Takie zaplanowanie sobie całej serii na cały rok, tej, której chcę skończyć, to jest dobry plan. To jest bardzo dobry, dobry plan. Śmietana i pianki. Więc jak mi się sprawdził w tym roku, to już gdzieś tam mówiłem, że będę chciał to ponawiać. Wtedy to może w trzy lata skończymy wszystkie serie. I teraz wszystkie serie to są bardziej ograne. Nie spodziewam się chyba, że mi coś nagle wywali serię i będę musiał od nowa. Nie chciałbym. O, Replay też ma jedną gwiazdkę. Więcej. Srebrny. No i w tym wypadku to mi poleciał perfekcyjnie. Perfekcyjnie. Znaczy poleciał mi perfekt. Się nie udało go zdobyć. Zamówienia dwuciastkowe to jest rzadkość. A tego dnia to mamy trzecie dwuciastkowe. Toru też zamówiła dwuciastkowe. I też z tego względu chciałem tak bardziej naciskać na jedną serię, a nie na wszystkie, jakby nagle miał jakieś problemy techniczne i nie wiem, gdzieś by się seria miała nagle przer- miała być przerwana. No wiemy, że w Klukiri nam przerwało serię w dosyć przyjaznym momencie i tam trzeba dużo więcej odrobić.
Wiśnia i ciasteczka. Ładnie. Przyszedł ktoś po Mint Madness. Jest to Skyler, czyli masz złoto. Mandy i ty o, przyszliście, e, mając już złoto wbite wcześniej. Perfekt. Ok, udało się jeszcze tutaj perfekt odratować. Możliwe, że jakbym później wydał, czyli po przygotowaniu tego i przyjęciu kolejnego, to nie byłoby perfekta. U naszej Mandy mogłoby nie być. Okej. Okej. Okay. E, zielone. Tęcza i pianka. Pianki. Małusy, długo czekasz? No już zapomniałem ciebie wziąć, jak widać. Tego ciastka nie. Hmm. jedenaście minut cały odcinek. Ale nie wydałem jeszcze czterech zamówień. O, mało jest takich zamówień bez tych dwóch. W ogóle tych dropsów. Bo to są dropsy. Tak gra je nazywa. Przynajmniej w tej, w Bakery. Tutaj chyba też tak mogę to nazywać. <clears throat> To się je upuszcza. To jest Rita, piąta.
Jak zrobimy wszędzie srebrne medale, to będą potem zawsze trzy, trzy ciasteczka. U naszej Rity chyba coś zostało niedo, niedodane, skoro tyle, tyle procencików poszło. Śmietana czekoladowa, czyli taka, która jest najmniej spotykana w specjalnych. Okay, przez chwilę nic nie mówiłem, więc y, zostawiłem sobie pole do popisu na właśnie, na perfekt. W momencie, kiedy nic nie mówiłem, to była duża szansa, że się nie pomylę. Jak do was mówię, to też nie mylę się często, ale się zdarzają pomyłki. Rank sto trzydziesty trzeci, tysiąc siedemset do kolejnego ranka. Slider Escape. To był dzień sto dziewięćdziesiąty ósmy, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.